Gościem Ekspresu Biedrzyckiej pan Zygmunt Łukaszczyk, były wojewoda śląski, były prezes Katowickiego Holdingu Węglowego. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, kłaniam się pani redaktor, słuchaczom i telewidzom.
I telewidzom, którzy, właśnie od tego chciałam zacząć, oddają dzisiaj od początku naszego programu głosy w sądzie, w którym zadaliśmy im takie pytanie. Czy Polska poradzi sobie bez dostaw z gazu z Rosji? 80% twierdzi, że tak, 20%, że nie. Czy nasi widzowie są zbyt daleko idącymi optymistami, czy rzeczywiście sobie poradzimy?
No, trzeba by było zaznaczyć przede wszystkim najważniejszą kwestię. Każdy monopol jest zły. Każdy monopol w zakresie dostaw, w zakresie usług, a tym bardziej jeżeli chodzi o monopol surowców energetycznych, które to dla Polski w obecnym i przeszłym czasie mają niesamowite znaczenie. Proszę zwrócić uwagę choćby tylko na to, że Polska zużywa średnio rocznie około 20 miliardów metrów sześciennych gazu. W związku z tym należy tą dostawę gazu mocno zdywersyfikować. I tak się działo już od dłuższego czasu, aby przygotować się do tego, co się w zasadzie dzisiaj o 8 rano stało. Jeżeli chodzi o te 20 miliardów metrów sześciennych gazu, to mamy w tym pakiecie blisko 9,5 miliarda metrów sześciennych gazu z Rosji, 4 miliardy ujęć własnych i około 6,5 miliarda, które jest w stanie przyjąć gazoport w Świnoujściu. No i zachodzi podstawowe pytanie, które pani redaktor zadała, czy te 9,5 miliarda metrów sześciennych gazu jesteśmy w stanie na chwilę obecną zastąpić innymi dostawami. Twierdzę, że bezpieczeństwo energetyczne kraju w zakresie dostaw gazu dla indywidualnych odbiorców jest zapewnione z tego względu, że o czym była mowa, 2 miliardy metrów sześciennych gazu mamy w zbiornikach czy też w magazynach gazu, to jest wypełnienie w granicach 70%, wystarczy to na około półtora miesiąca czasu, ale mamy również możliwości wejścia ze strony Niemiec czy Czech, jeżeli chodzi o uzupełnienie tego gazu. Doskonale wiemy, że umowa w zakresie dostaw gazu jamajskiego i tak skończyłaby się końcem tego roku, a więc wiele, wiele wcześniej, wiele, wiele lat wcześniej już o tym myślano, aby zdywersyfikować te dostawy, choćby poprzez właśnie gazoport w Świnoujściu, ale również budowę gazociągu ze Skandynawii, który ma uzupełnić te brakujące miliardy metrów sześciennych. Należy poszukiwać jeszcze innych form dostawy gazu, bo dzisiaj patrzymy na to z punktu widzenia rzeczy najistotniejszych, a mianowicie bezpieczeństwa energetycznego kraju. Temu Kowalskiemu w Polsce trzeba wprost powiedzieć, przysłowionemu Nowakowi Kowalskiemu, że dzisiaj w tym kontekście zagrożenia dostawą gazu nie powinno być.
No tylko właśnie przez cały czas podkreśla i pan, i wczoraj podczas tej konferencji po sztabie kryzysowym minister Moskwa i były minister Naimski, że nie zabraknie dostaw gazu dla indywidualnego klienta. Pan mówi o umownym Kowalskim. A co z gigantycznymi firmami? Co z tymi, którzy robią nawozy sztuczne? Czy tutaj w fabrykach, w tych ogromnych odbiorcach, u tych ogromnych odbiorców gazu nie będzie problemu z dostawami?
No, dzisiaj głównymi odbiorcami gazu oczywiście są zakłady przemysłowe, zakłady azotowe do produkcji nawozów sztucznych. Wiemy, że wchodzimy w obszar za chwilę, w okres zasiewów, te nawozy są potrzebne, ale również mamy wielu odbiorców gazu, jeżeli chodzi o dostawy energii cieplnej i częściowo energii elektrycznej. Ale musimy mieć na względzie bezpieczeństwo energetyczne w głównej mierze przysłowiowego Nowaka i przysłowiowego Kowalskiego. Jemu w pierwszej kolejności trzeba dzisiaj powiedzieć wprost, dla niego tego gazu nie powinno zabraknąć. A wszystko robić, aby maksymalnie zdywersyfikować i szukać tych możliwości u sąsiadów, jakimi są Niemcy i Czesi.
No właśnie, tu dochodzimy do kolejnego problemu i bardzo czarnego scenariusza, ale je także trzeba rozpatrywać, bo jeżeli mówimy o dywersyfikacji dostaw, to oczywiście pojawiają się nasi partnerzy z Europy Zachodniej. Ale oni także są uzależnieni od rosyjskiego gazu. Co jeśli Putin nie zatrzyma się na Polsce, Bułgarii i Litwie, tylko odetnie dostawy także innym krajom, to my wtedy też już nie będziemy mieli skąd brać.
Oczywiście to jest bardzo dobre pytanie na dzisiaj i uważam już dzisiaj z tej perspektywy właśnie, że może się to zdarzyć również w stosunku do Europy Zachodniej. Dzisiaj tylko w jedności jest siła, we wspólnocie, we wspólnych działaniach i my nie możemy być oazą, nie możemy być samotną wyspą w rozpatrywaniu tego typu kwestii, bo Europa powinna w tym zakresie działać jako monolit w stosunku do tego, co się dzieje za wschodnią granicą.
A jak pan ocenia takie wypowiedzi rządzących, którzy twierdzą, że to oni zadbali o interesy Polski i to, co się wczoraj wydarzyło, jest historycznym dniem, że jesteśmy niezależni od rosyjskiego gazu i że właściwie to jest sukces obecnego obozu władzy? Jak to rozpatrywać, pana zdanie? Czy w ogóle powinniśmy poważnie podchodzić do tego? No chyba trzeba, bo to są jednak ludzie, słowa ludzi, którzy rządzą.
No, ja cały czas mówię, że Pewne słowa polityków można zmierzyć ciężarem. Kiedyś powiedziałem takie hasło, że słowo prezydenta Stanów Zjednoczonych waży tonę, żeby to jakoś zwymiarować, a słowo niektórych polityków ważą funty albo kilogramy.
Mhm.
Trzeba zważać uwagę na słowa. Nie należy wprowadzać również niepotrzebnego zamętu i chaosu. Dzisiaj potrzebujemy takiej pełnej uczciwości w tym, co się stało historycznie już. Przecież gazoport nie został wybudowany za 2-3 lata. To jest cykl technologiczny, to jest proces zarówno technologiczny, jak i finansowy. I dobrze, że tak się stało, że gazoport został jako ten bufor naszego bezpieczeństwa oddany, ale oddajmy uczciwość wszystkim tym, którzy w tym procesie uczestniczyli i ten proces zainicjowali, bo dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym, ślepym zaułku. Ale wiemy również i to, proszę Państwa, że ta umowa na dostawę gazu i tak czy tak skończyłaby się końcem roku. W związku z tym znacznie wcześniej należało sobie już zadać pytanie, co będzie 1 stycznia 2023 roku, kiedy jeszcze nie było wiadomo, że dojdzie do barbarzyństwa w Ukrainie ze strony Rosji. To są pytania, które politycy, odpowiedzialni politycy, uczciwi, w uczciwym działaniu w stosunku do nas, do Polaków, mieszkańców, obywateli Polski, powinni sobie zadać te pytanie znacznie wcześniej, a nie dzisiaj czy wczoraj, kiedy o godzinie 8 zakręcono kurek z gazem.
Mhm, czyli to dość optymistyczne apelować o uczciwość do polityków w tego typu sytuacjach, ale
Wejdę, pani redaktor, przepraszam za słowo, ale my musimy trochę w tym wszystkim też podzielić się pewnym optymizmem.
proszę bardzo.
Nie wolno ludzi absolutnie w ludziach wzbudzać takie poczucie strachu. Każda władza musi dać pierwiastek optymizmu, że potrafi z tym sobie poradzić.
Dobrze, czyli podsumowując, bo musimy iść dalej, rozumiem, że to, że jesteśmy względnie dziś bezpieczni, żebyśmy już rozstrzygnęli tę kwestię, to jest efekt pracy nie tylko obecnego rządu, ale także kilku poprzednich.
Jest pewna ciągłość, ciągłość władzy, ciągłość odpowiedzialności, ale również ciągłość procesów inwestycyjnych, które miały miejsce bardzo dawno temu, nie rozstrzygając, która władza to rozpoczęła, bo my dzisiaj patrzymy z punktu widzenia tego, że to ma dać efekt nam, Polakom.
Mhm.
Pozytywny oczywiście.
To teraz już ostatnia kwestia dotycząca gazu. Gdyby pan, proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że jest pan prezesem Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa, jakie decyzje od dzisiaj bardzo szybkie pan podejmuje? Bo to też chodzi o kontraktowanie tych przyszłych dostaw, bo jeżeli szybko tego nie załatwimy, to trafimy gdzieś tam na licytację i będziemy działać na zasadzie, kto da więcej, do tego ten gaz trafi. To są sytuacje bardzo niebezpieczne, które mogą nas spotkać pod koniec tego roku. Więc co pana zdaniem trzeba zrobić na teraz, na już i jak najszybciej?
Ja powiem, przytoczę słowa nieżyjącego już prezesa Kulczyka. Kiedyś go pytałem, mówiąc wprost: Janie, powiedz mi taką rzecz, jeżeli masz zamiar wymienić prezesa swojej dużej grupy kapitałowej, to kiedy go ty szukasz? A on mówi, to ja go już mam przed podjęciem tej decyzji. Ja myślę, że odpowiedzialni prezesi takich spółek jak PGNiG, jak Gaz-System, ale również nadzorujący ten obszar właściwy minister rządu, tą odpowiedź powinien mieć nie dzisiaj. Ta odpowiedź powinna już być nawet nie przed rozpoczęciem wojny 24 lutego tego roku, ale znacznie wcześniej, bo dzisiaj mówienie zrobimy, będzie i tak dalej, dzisiaj ludziom potrzebne są twarde fakty, że na pewno tak jest i na pewno ten scenariusz bezpieczeństwa energetycznego w zakresie dostaw gazu mamy.
Dobrze, to teraz przechodzimy do kwestii węgla, jeśli pan pozwoli. No, fatalne wiadomości ostatnio z polskich kopalń do nas docierały. Kopalnia Zofiówka, kopalnia Pniówek, kilkanaście ofiar śmiertelnych wśród górników i wszyscy, którzy nie znają się na górnictwie, zadają sobie pytanie, czy coś jest nie tak z polskimi kopalniami? Jak to się dzieje, że dwa tak poważne wypadki w tak krótkim odstępie czasu, czy coś dzieje się z bezpieczeństwem, czy coś dzieje się z nadzorem? Co pan odpowie ludziom, którzy się na tym nie znają, a którym takie pytanie jako pierwsze przychodzi do głowy?
Ja przytoczę taką kwestię, jak studentom często powiadam, że teoria jest wtedy, kiedy nic nie działa, ale wszyscy wiedzą dlaczego. Praktyka, kiedy wszystko działa, ale nikt nie wie dlaczego. Spróbujmy w tym wywiadzie połączyć teorię z praktyką, żeby wszystko działało, a przeciętny znowu ten Kowalski w Polsce wiedział, o co tak naprawdę chodzi. Bo często w tych komentarzach, wywiadach posługujemy się pewnymi uproszczeniami, posługujemy się pewnymi hasłami, definicjami, często niezrozumiałymi dla przeciętnego Polaka. Powiedzmy sobie wprost, dzisiaj polskie górnictwo jest górnictwem głębinowym, schodzimy coraz głębiej po to bogactwo, jakim jest węgiel, surowiec energetyczny, i mamy do czynienia z szeregiem różnych zagrożeń. Zagrożenie metanowe jest jednym z zagrożeń, które czyha na górnika na dole. Mamy zagrożenie metanowe, pożarowe, wodne, wybuchowe, wyrzutowe. Tych zagrożeń jest wiele, ale dzisiaj najbardziej takim nieoczekiwanym i trudnym do przewidzenia w pełnym tego słowa znaczeniu jest zagrożenie metanowe. Metan to jest po prostu normalny gaz o różnym stężeniu występujący tam w atmosferze kopalni, a ulokowany jest czy zmagazynowany jest w tych pokładach węgla. Nasz węgiel, polski węgiel, ten głęboko 1000-1200 metrów pod ziemią, jest węgiel, który ma bardzo dużą twardość. W związku z tym ten metan ulokowany w węglu jest bardzo szczelnie jakby otoczony i wystarczy często wstrząs, wystarczy nieprzewidziane zdarzenie geologiczne, tektoniczne, że ten metan ulatnia się, wychodzi z tego górotworu albo też wybucha, powodując wyrzuty skał. Ja to przytoczę taki może bardzo banalny przykład. To jest tak jak z naprężeniem dętki czy opony w samochodzie pod dużym ciśnieniem wystrzał, ujście tego powietrza. Mamy podobny obraz, tylko w makroskali, jeżeli chodzi o pokłady węgla. Metan jest gazem palnym, metan jest gazem wybuchowym, stąd też najważniejszą kwestią jest olbrzymia, olbrzymia profilaktyka, doświadczenie kadry, która odpowiada za wentylację kopalń, ale również za prognozowanie metanonośności węgla. Podam przykład. Znowu to hasło metanonośność to dla ludzi przeciętnych no nic niewiele mówi, ale proszę sobie wyobrazić, że w jednej tonie węgla, tam zlokowanej 1000 metrów średnio statystycznie na dole kopalni, ulokowane jest dzisiaj przeciętnie 14 metrów sześciennych tego metanu. Oczywiście zachodzi pytanie, jak w tonie, w metrze sześciennym można ulokować 14 metrów sześciennych gazu? Tak, można. Gaz jest prężliwy, w związku z tym występuje w takich małych bańkach, tak, w małych obszarach, w małych przestrzeniach, pod bardzo, bardzo dużym ciśnieniem.
Dobrze, przepraszam, ja bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie szczegóły, panie Zygmuncie, tylko nam niewiele czasu zostało, a o dwa konkrety takie bardzo chciałam zapytać, bo ja zadałam panu pytanie, czy polskie kopalnie są bezpieczne? Czy tam jest jednak jakiś kłopot z nadzorem? Bo powtórzę, wszyscy po tych dwóch katastrofach w tak krótkim czasie się nad tym zastanawiają. Jest bezpiecznie, czy nie jest bezpiecznie? Jest dobry nadzór, uczymy się na błędach, czy tego nie robimy?
Nie do końca wyciągamy wnioski z błędów. Proszę zwrócić uwagę, że tych katastrof, nazwijmy to z wywołanych zagrożeniem metanowym jest coraz to więcej, ale tego typu, które wydarzyły się ostatnio, że nastąpiły praktycznie dzień po dniu w dwóch sąsiadujących ze sobą kopalniach, jak mam cały przegląd tych historycznych zdarzeń, nie było. Ostatnie duże zdarzenie, zapalenie metanu było w 2014 roku w październiku w kopalni Mysłowice-Wesoła, ale tak występujących jedno po drugim nie. Być może należy zadać sobie pytanie, na ile była prowadzona dobra profilaktyka, na ile karuzela stanowisk, z którą mamy do czynienia ostatnio, nie spowodowała to, że mamy mniej na przykład doświadczoną w tym zakresie kadrę. Oczywiście nie jest to absolutnie tutaj pełna diagnoza tej sytuacji, bo zdarzenia występujące w kopalni są często nieprzewidzialne z uwagi na naturę geologiczną tego złoża.
Jasna sprawa. To jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na koniec, którą też rozważają eksperci od wczoraj szczególnie, bo wiemy, że mówiliśmy o rosyjskim gazie, ale no, rosyjski węgiel też sprowadzany jest do Polski setkami wagonów. Ten import jest jednym z największych w ostatnich latach. I teraz wielu zastanawia się, czy import rosyjskiego gazu da się zastąpić, przepraszam, import rosyjskiego węgla da się zastąpić węglem polskim, wydobywanym w polskich kopalniach. Czy trzeba jednak szukać źródeł gdzieś zupełnie indziej?
Powiedzmy sobie uczciwie, wszyscy ci, którzy opowiadają, że nagle zwiększą wydobycie, są nieuczciwi. Nieuczciwi w stosunku do rzeczywistości, ale nieuczciwi w związku również i do górników ciężko pracujących tam na dole. Proces technologiczny wydobycia jest procesem długotrwałym i to nie jest tak na pstryk, że nagle któryś z polityków nadzorujących polskie górnictwo powie, tak jak się to dzieje często, do końca roku macie wydobyć więcej, nie wiem, 3-4 miliony ton węgla. No, takich możliwości nie ma. Po drugie, to zagrożenie, a w głównej mierze metanowe i pożarowe, ogranicza możliwości wydobycia tego węgla ze względu na uwarunkowania temperaturowe, ale również i na te związane z monitorowaniem całej przestrzeni. Nie da rady na pstryk, na polecenie polityka zwiększyć w polskich kopalniach do końca roku o X więcej wydobycia.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Pan Zygmunt Łukaszczyk, były wojewoda śląski, były prezes Katowickiego Holdingu Węglowego. Bardzo ciepło pana pozdrawiam i spokojnego dnia życzę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy.